Dekoracji dysku kobiet, zbiórka na trybunach naprzeciwko podium.
Nie wiadomo. Prowadzi blondyna.
Kowalska, Warszawa.
Zawsze w Kielcach mi się bardzo dobrze startowało, zawsze pamiętam, że nawet na koniec sezonu, czy jak byłam chora, zawsze tu dobre rezultaty osiągałam, więc zawsze miło przyjeżdżam i tu startuję.
A na rozbiegu Katarzyna Płonka, AZS AWF Kraków. Jej rekord życiowy to 5 metrów 66 cm w tym
Który to jest wynik w tym sezonie?
Chyba bodajże drugi.
roku.
<laughs>
To chyba wysokie miejsce dałby na Mistrzostwach Europy w Barcelonie.
Byłoby to piąte miejsce, no niestety borykam się cały czas z kontuzją, więc niestety.
Jestem bardzo zadowolona, 4 metry, utrzymuję równą formę, mimo że troszeczkę już jestem w roztrenowaniu, że tak powiem, koniec sezonu.
Na rozbiegu w piątej kolejce z numerem
Także ten wynik mnie bardzo cieszy. Liczyłam, że będę miała troszeczkę większą konkurencję i to mnie by może bardziej zmotywowało. Ale i tak myślę, że 4 metry to bardzo dobry rezultat. Z roku na rok mityng wygląda coraz lepiej, coraz więcej publiczności przychodzi i podoba mi się coraz bardziej.
sędzia główny zawodów zgłoszony do biura zawodów. No.
No, był to taki start, taki mój sprawdzian przed Mistrzostwami Polski młodzieżowymi, które odbędą się za tydzień w Krakowie.
Sprawdzamy, jaki był rekord mitingu na 100 metrów mężczyzn.
Myślę, że forma rośnie i za tydzień będzie już bardzo dobrze.
Troszkę brakło, 10,48 rok temu pobiegł 100 metrów
Pierwsze miejsce, a z wyniku jesteś zadowolony?
W wyniku nie jestem za bardzo zadowolony, ale mówię, no to był taki sprawdzian po ciężkim obozie w górach, no i biegłem sam praktycznie od startu do mety.
Michał Bielczyk z AZS Warszawa.
No nie miałem za bardzo z kim rywalizować, to na pewno się do tego przyczyniło, że wynik nie jest najlepszy, ale wydaje mi się, że za tydzień będzie już lepiej.